Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się najtańszą polską marką na rynku, a mianowicie będziemy testować kosmetyki Reverse Beauty and Care. Jest to firma, którą ogólnie dostaniecie w takich sklepikach po pięć dziesięć złotych raczej, no i w Chińczykach. Ale ja tutaj dostałam paczuszkę z kosmetykami i postanowiłam, że zrobię dla Was taki odcinek, bo te rzeczy naprawdę są, słuchajcie, taniuśkie. Wszystko Wam podlinkuję na dole w opisie. No i tak, moi drodzy, mamy tutaj kilka rzeczy dzisiaj do przetestowania, także jeżeli jesteście zainteresowani, jak to tutaj dzisiaj wypadnie, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was, słuchajcie, do oglądania. E, na wstępie zapraszam Was na mój Instagram, żebyście mogli być na bieżąco. Wbijajcie tam szybciutko, bo już na dniach pojawi się ogromne rozdanie dla Was. E, po raz drugi przygotowuję rozdanie z Maltańską i Bielzji, także zapraszam serdecznie. Zapraszam Was też na mojego TikToka, na którego ostatnio pojawia się mniej, ale się poprawię, obiecuję. No i tak, moi drodzy, zaczniemy sobie tutaj dzisiaj od brwi. Jak przystało na makijażystkę, ekspertkę, hehehe. Mam dzisiaj taki ogólnie dosyć specyficzny humor. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką tutaj dzisiaj przetestujemy, to jest pomada, której ja już używałam, bo ja w paczce dostałam czwórkę, a tutaj mam dwójkę tą. I ona kosztowała w Chińczyku około dziesięć złotych, w internetach ona kosztuje około ósemki. To jest dosyć małe opakowanie, bo tutaj, słuchajcie, nie ma. Nie ma napisane, także Wam niestety nie powiem. No i zobaczymy. Ja tą pomadę już otworzyłam raz, więc ona nie jest takie, wiecie, pierwsze użycie. Czy jest jeszcze? No, jeszcze jest miękka, także nie zaschła. Mimo że ja jej nie używałam już, o, dosyć długo. Powiem Wam, że ogólnie nie używałam dawno pomady, jak wiecie, ja się przerzuciłam na kredki, bo jest mi tak po prostu wygodniej. Także jedziemy z tym. Dawno nie robiłam brwi pomadą, zobaczymy, jak mi tutaj dzisiaj wyjdzie. Okej, z tego co pamiętam, ta pomada była w porządku. Była całkiem nieźle napigmentowana, ale nie była jakaś mega gęsta, przez co całkiem nieźle się z nią pracowało. Pędzelek, bo pytacie o pędzle, jakich używam, to jest Nuki, to jest ten pędzel z zestawu z Biedronki. Mam w ogóle jeden taki zestaw, upolowałam dla Was w Biedronce któregoś razu i czeka na rozdanie jakieś. W ogóle ostatnio stwierdziłam, że będę Wam też kupować rzeczy na rozdanie, że nie będę tylko wrzucać z paczek, tylko też będę kupować, jak się coś fajnego na promce trafi, typu, nie wiem, Lovely Cooking Time za dziesięć złotych, który kocham i uwielbiam, swoją drogą muszę sobie zrobić zapas znowu. Ej, no powiem Wam szczerze, że poszło całkiem szybko, jak na osobę, która nie używała pomady z pół roku, tylko w takich, wiecie, randomowych przypadkach, to całkiem nieźle się tą pomadą wyrysowało tą brew. Ej, wydaje mi się, że jest w porządku, co nie sądzicie? I ten kolor jest taki całkiem niezły. Zobaczymy, jak pójdzie z drugą, bo tu idzie zawsze gorzej. Także ja sobie zrobię drugą brew poza kamerą, klasycznie. Okej, słuchajcie, brwi mam zrobione, pomada bardzo, bardzo w porządku, pracowało się z nią super, no ta brew wyszła mi super, ta trochę gorzej, ale jak wiemy, ona ogólnie jest gorsza, także jestem zadowolona, słuchajcie, bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się.
Dawno też nie robiłam brwi pomadą, także dajcie znać, co myślicie. No i mamy mm, paletkę, która nazywa się Phenomenal. Przekrój kolorystyczny to jest taki, bym powiedziała, dzienniak, nic tutaj nadzwyczajnego tak naprawdę. Mamy tutaj coś takiego mega jasnego. Dla mnie to będzie i tak za ciemne, jak mam być szczera, natomiast no nie mamy tutaj innego matowego beżu, więc tego sobie użyję. I dzisiaj zrobimy sobie takiego dzienniaczka, bo idę potem nagrywać, więc nie będę tutaj też szaleć. Zresztą ja zawsze tak mówię, a potem wychodzę jak taki clown, że tak ma być. I na powiece mam, słuchajcie, dzisiaj korektor Han Camouflage Concealer, to jest ten korektor kryjący, ja go bardzo lubię, jeśli chodzi o blendowanie na nim cieni. I zacznę sobie, słuchajcie, może dzisiaj troszkę u, inaczej, bo zacznę sobie od takiego brązu chłodnego dosyć i od załamania powieki. Okej, ogólnie pigmentacja na razie nie jest zła, w sensie ten cień ogólnie w palecie nie jest za ciemny. Na oku też nie wypada jakoś mega ciemno, więc na razie jest ok. To jest pędzelek Jessup dwa dwa siedem. Teraz sięgnę sobie po troszkę większy puchacz. I teraz użyję sobie, słuchajcie, H B E zero pięć. I użyję tej może... Nie chcę znowu robić brzoskwiniowego makijażu, ale ta paleta mnie tak kusi, słuchajcie, żeby użyć tej brzoskwini. Dobra, na razie użyję sobie... Nie, no dobra, użyję tego różowego brzoskwiniowego odcienia. No jakby, słuchajcie, no ja, jak mam taką paletę, to aż się prosi, żeby użyć tych takich brzoskwiniowych róży. I wiecie, nie będę walczyć też ze sobą, bo w makijażu nie o to chodzi, bo krzyczycie potem na mnie, że ciągle robię to samo, no ale jak ja dostaję takie palety do przetestowania, to co ja mam zrobić? Powiedzcie mi. Bardzo ładnie się te cienie, słuchajcie, łączą ze sobą. Ej, no naprawdę. Nice. Ej, ładnie to wygląda, podoba mi się. Teraz trochę jeszcze wrócę do tego brązu. Teraz zewnętrzny kącik. I zewnętrzny kącik potraktuję sobie tym takim brązem bardzo, bardzo ciemnym, o tym. Okej, ten cień mógłby być troszkę lepiej napigmentowany, bo tutaj no nie do końca, słuchajcie, mi to tam gdzieś leży, jak mam być szczera. I tutaj w tym cieniu troszeczkę wychodzi cena tej palety, ale da się go zbudować. Całkiem, całkiem. Także to nie jest tak, że nic nie da się z tym zrobić. Natomiast on nie lubi być rozcierany, on musi być, słuchajcie, wklepywany, bo ja już widzę, że on się nie tutaj, no w ogóle nie lubi rozcierać. Okej, on się przykleił, siedzi, ale już z rozcieraniem to tak wiecie. No nie szalałabym tutaj, nie? Okej, dało się coś z tego wyciągnąć, ale to nie jest jakieś wow. Zobaczymy te metaliki. Odetnę sobie teraz powiekę, słuchajcie, i użyję tego pędzelka, który był w zestawie, bo tutaj jest dołączony taki pędzelek, to niby jest do blendowania, a to jest takie, wiecie, płaskie, na prosto ścięte. Spróbuję sobie tym odciąć powiekę. Całkiem nieźle sobie radzi, słuchajcie, ten pędzelek, jeśli chodzi o odcinanie powieki. No nie blendowałabym sobie tym cieni. Szczególnie tą płaską stroną, która się raczej do niczego nie nadaje w tych kwestiach, ale Do odcinania powieki? Nice. Okej, odcięłam sobie tym, całkiem spoko się do tego sprawdził, podoba mi się. No i teraz słuchajcie, zacznę sobie może, wiecie co, użyję sobie klasycznie Jessup Detail Shader, bo boję się, że paluchem to zaraz nałożę to na całą powiekę i nie będę mogła sobie włożyć więcej. Strasznie podoba mi się to takie stare złoto, w sensie taka zieleń jakby. I tu bym ją widziała. Taki właśnie. I klasycznie zostawię sobie przestrzeń i zaznaczę sobie załamanie innym kolorkiem. Myślę, że to będzie super. No i teraz sięgam po tą miedź, taką dosyć ciemną. Okej, ta się nakłada już troszkę gorzej i ma zupełnie inną konsystencję. W ogóle to na oku widać. Jak ten cień jest, widzicie, jak podkreśla fakturę skóry, a ten jest taki praktycznie nie, niewidoczny. Ale ten się w ogóle nie lubi z pędzlem. Tak jak ten nałożony pędzelkiem spoko, tak ten drugi już niekoniecznie. Teraz sięgnę po ten kolejny odcień, tym razem różowy. Ten się najbardziej sypie. No te metaliki to tak... Mm, <laughs> średnio najeżdża, ale wiecie, że ja z metalikami to mnie naprawdę ciężko zadowolić już w tej chwili. Teraz sobie użyję tego najjaśniejszego różowego odcienia i spróbuję go wpakować tutaj. Przydałby się glitter glue z N Y X-a, bo tak nałożone na mokry korektor to one tak średnio chcą się wydobywać, że tak powiem. Ja sobie tutaj staram się napakować tego cienia. Pójdę chyba po glitter glue i na glitter glue, chociaż tak teraz wygląda też całkiem nieźle. Zrobię sobie drugie oko, wytuszuję sobie rzęsy, przykleję sobie rzęsy, nałożę sobie podkład na twarz i wrócę do Was przetestować resztę kosmetyków do twarzy. Słuchajcie, paczadła mamy zrobione, nałożyłam sobie podkład na twarz, teraz sobie wklepię odrobinę korektora pod oczy. No muszę Wam powiedzieć, że podobają mi się te oczy i że jestem zadowolona z tego, jak wyszedł efekt końcowy. I w gruncie rzeczy tą paletą nie pracowało się tak źle, także naprawdę przyjemne zaskoczenie. Wam też się ten makijaż na live'ie podobał, więc jest całkiem nieźle. Jakby powiem Wam szczerze, że doszłam, no głupio to zabrzmi trochę, ale doszłam też trochę do takiej wprawy, kiedy ja wiem, że z paletą mi się pracuje dobrze, kiedy ja wiem, że mi się z paletą pracuje źle, natomiast udało mi się z niej wyciągnąć to, co dobre i nie wygląda to w ogólnym rozrachunku źle. I skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie podoba mi się to, co stworzyłam dzisiaj, bo jest ładnie, jest po prostu okej, jest ładnie, udało się tą paletą wyciągnąć całkiem fajny efekt, całkiem fajny pigment. Ten brąz nawet tak bardzo nie uciekł mimo wszystko, więc jestem w gruncie rzeczy zadowolona. Dobra, teraz czas na puder. Mamy puder H D Beauty. Wygląda trochę jak Huda Beauty, trochę mi się to nie podoba, no ale dobra, nie będę się już czepiać. Taki jaśniutki, mam nadzieję, że będzie ok. I ja sobie takie rzeczy wklepuję gąbką, nawet te prasowane pudry, więc tak też tutaj dzisiaj zrobię. Okej, jest jasny. O fuck, ale przyciemnił mi tutaj wszystko, o damn. Okej, przypudruję sobie nim całą twarz, żeby trochę wyrównać ten kolor, bo widzę, że mocno mi przyciemnił tą stronę. I właśnie sobie przypomniałam, że mam kremowy produkt, brawo ja. Także mamy sticka do konturowania. On ma takie dwa odcienie.
Taki ciepły i dosyć jasny żółty, więc spróbuję sobie wykonturować połowę twarzy. Okej, jest fajnie napigmentowany, jest dosyć ciemny. Tu mi trochę za nisko wyszło. Ale zaraz to rozpracuję, zobaczymy, czy da się to rozblendować. Okej, to jest cegiełka, mhm. Która zastyga w dodatku. Fantastycznie po prostu. Oho, ten stick zastyga i zrobił mi plamy. Dajcie mi chwilę, ja to spróbuję wszystko ogarnąć i zaraz do Was wrócę, bo na razie to wygląda bardzo źle. Dobra, słuchajcie, sytuacja opanowana, ale było bardzo źle. Yy, to jest dwójeczka medium. Ja muszę mieć jedynkę, ten jest dla mnie zdecydowanie za ciemny. Natomiast nałożony małą ilością na czoło rozpracował się bardzo dobrze, mega szybko zastyga ten produkt, więc jeżeli go będziecie mieli, to nakładacie i rozblendowujecie, nie czekacie, bo jak on zastygnie, to robi plamę. Tego nie chcemy, więc ja sobie tutaj już jakby przepudrowałam całą twarz tym pudrem z H D Beauty. Troszeczkę wykonturowałam twarz bronzerem z Colourpop, bo akurat ten miałam pod ręką. Wygląda to w porządku, bardzo ociepliło mi twarz, natomiast tak jak mówię, bardzo trudny w pracy stick, mega zastygający, taki ultra szybki w pracy. Jakbym szybciej z nim pracowała, a nie się tak babrała, że wiecie, tu narysuję kreskę, tam sobie narysuję kreskę, to nie dostałabym takiego szoku termicznego, natomiast jak już zauważyłam tą plamę tutaj, to mówię, uuu, Houston, mamy problem. Także koniec końców udało mi się z tego wyjść, natomiast jeśli chodzi o Was i o pracę, to polecam, no tak wiecie, prężnie te ruchy wykonywać, trochę prężniej niż ja, co by się niemiło nie zaskoczyć. Teraz nałożymy sobie róż, to jest odcień, słuchajcie, piętnaście. Ja już ten róż miałam, on jest w porządku. Ogólnie uważam, że ciężko zepsuć róż, można jedynie przegiąć z jego pigmentacją i może robić plamy przez to. On ma taki bardzo chłodny odcień i ja zazwyczaj sięgam po te dużo cieplejsze, ale ma tak przepiękne wytłoczenie, takie róże. Troszkę mi tutaj dzisiaj nie pasuje, ale akurat te róże z Reverse są w porządku, ja już go wtedy używałam, wtedy miałam taki ciemniejszy odcień, także, że tak powiem, nie boję się go tutaj sobie nałożyć. Ja ogólnie ostatnio nie boję się różu, jak mam być szczera. No i teraz mamy rozświetlacz, ja mam odcień, słuchajcie, zero siedem. I jego nałożę klasycznie pędzlem od Zmalowanej, bo tym pędzlem nakłada mi się najlepiej. Słuchajcie, tak jeszcze w kwestii tego pudru, to on bardzo przyciemnia, natomiast całkiem nieźle wygląda na skórze. Muszę przyznać, że wygląda naprawdę spoko, tyle że ma to samo, co przeważnie te tanie pudry z takich sklepów, że przyciemniają podkład i to jest ich największy minus tak naprawdę, bo na twarzy wyglądają całkiem nieźle jak za te ceny, które mają. Ej, ładne to jest. To jest taka mgiełka trochę. Nie jakaś taka tafla, takie wiecie, turbo glow. U, jest trochę widoczne z przodu, ale może być. Ale jest taki delikatnie muskający.
Nie mój, nie, nie mój efekt. Ja nie lubię takich efektów. Wolę takie, wiecie, uuu, że się świeci po prostu z pół kilometra i jest kozak. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy lubią taki błysk. Na przykład moja mama woli takie rozświetlacze. I ja to też rozumiem, no bo jakby nie każdy musi lubić glow z kosmosu, natomiast da się go zbudować z tego, co widzę. Ale im bardziej go nabudowujecie w ten sposób, tym bardziej on jest widoczny tutaj z przodu i robi takie przyciemnienie, nie? Także też trzeba to brać pod uwagę, słuchajcie. No i na koniec została mi konturówka i pomadka. Konturówkę mam w odcieniu, już Wam mówię, sześć Nude, Contour and Matte, taki chłodny odcień różu. Ok, udało mi się wyrysować te usta. Całkiem spoko, tylko jest strasznie twarda. Jakby za te cztery pięć złotych może być. I odcień, jaki tutaj dzisiaj mam, to jest Lip Matte. Wydaje mi się, że to będzie matowe. I co my tu mamy? Pomadkę do ust w odcieniu numer trzynaście. Taki brudny róż, bardzo ładny. Wygląda trochę jak Max Factor, sami musicie przyznać. I zobaczmy. O nie, to jest pomadka bardziej taka nawilżająca. Konturówka była taka ładna, zgaszona, natomiast to jest taki ostry róż, którego ja nie lubię na ustach. Bardzo kremowa, przez co będzie się wylewać poza kąciki, bo już widzę, jak mi się rozpływa na ustach. Bardzo komfortowa, ale bardzo trudna do wyrysowania tych ust, mimo konturówki. No tak to, słuchajcie, wygląda. Mm, ta pomadka to w ogóle nie mój klimat, także ją zostawmy. Jeżeli chodzi o resztę, ja postaram się ponosić ten makijaż kilka godzin. Słuchajcie, jest już późno, bo jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt jeden. O, tak wam pokażę. Jest siedemnasta pięćdziesiąt jeden, więc już naprawdę późno, słuchajcie. Ja się postaram ten makijaż te cztery sześć godzin ponosić, natomiast ja go będę nosić w domu, więc sami musicie przyznać, że ten efekt no nie będzie taki sam, jakbym wyszła z domu. Pomadka nie będzie trwała, ja zaraz się napiję i jej nie będzie, więc to już wiem na pewno. Bardzo podobają mi się cienie, bardzo fajna jest ta paleta w gruncie rzeczy. Nie wiem, ile ona kosztuje, muszę sprawdzić, ale i w podsumowaniu Wam powiem, ale na tą chwilę jestem z niej w gruncie rzeczy zadowolona, także pozwólcie, że ja ponoszę ten makijaż kilka godzin i przyjdę do Was z podsumowaniem, co warto kupić, a co nie. Słuchajcie, przychodzę do Was z podsumowaniem po czterech godzinach, bo mamy godzinę dwudziestą drugą. I co Wam mogę powiedzieć? Zdjęłam już rzęsy, bo strasznie mnie upijały, krzywo je przykleiłam, nieważne. I tak szczerze myślę, że nic innego już dzisiaj robić nie będę, raczej się położę, więc siłą rzeczy nic się już nie, nie będzie dziać takiego, co by mogło uszkodzić ten makijaż, no oprócz poduszki. Więc przyszłam się z Wami tutaj pożegnać i pokazać Wam, jak to wygląda już bez przyklejonych rzęs. Błysk wygląda całkiem ładnie, mimo że już leżałam i wiecie, ocierałam się o poduszkę, wygląda całkiem nieźle. Konturowanie byłoby fajne, gdyby nie było takie ciemne i trzeba umieć pracować z tym produktem.
Ale nie zrobiło plam w podkładzie i to się ceni, więc ja będę tego używać albo po prostu zamówię sobie jaśniejszy odcień i wtedy no jakby w stu procentach będę mogła Wam powiedzieć, co myślę. Brwi wyglądają super, uważam, że pomada jak za tą cenę jest świetna. Słuchajcie, oprócz tego testowałam paletę. Jeżeli chodzi o tą paletę, to udało się nią stworzyć coś fajnego i myślę, że każdy, kto ją kupi, będzie mógł stworzyć coś fajnego, tylko trzeba z nią po prostu troszkę dłużej popracować i ten pigment w pewnych momentach może Wam po prostu, auć, wypadła mi, nie wystarczać, więc jakby siłą rzeczy jest fajna, ale ta pigmentacja mogła być ciutkę lepsza, natomiast tak jak widzicie, da się tym coś fajnego stworzyć. Jeżeli chodzi o puder, bardzo jest zauważalna tekstura mojej skóry w nim. Pozbierał mi się tutaj podkład w zmarszczce mimicznej na czole, o tutaj, o nawet to widzicie, i tutaj, w zmarszczkach mimicznych wokół ust. Natomiast gdyby tak nie przyciemniał, to też by był w porządku, bo pod oczami muszę przyznać, że wygląda no całkiem nieźle, słuchajcie. Tylko no tutaj, gdzie widać moje pory, jest najbardziej ten podkład zauważalny. Gdybym użyła innego pudru, tak jak to zrobiłam ostatnio, wyglądałoby to, mam wrażenie, lepiej. Jeżeli chodzi o róż, bardzo fajny, mi się podoba, to jest na plus. No i co jeszcze używam? I to już chyba wszystko, co dzisiaj testowałam. No tak jak mówiłam, rozświetlacz wygląda całkiem ładnie, taki efekt mokrej skóry trochę, takiego delikatnego, bardzo dziennego glow. Ja lubię takie, wiecie, coś mega mocnego, więc to nie jest dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o tą konturówkę, jest twarda, natomiast faktycznie widzę jeszcze jej obrys na twarzy, a jadłam tortillę. Także naprawdę jest całkiem nieźle, natomiast jeśli chodzi o tą pomadkę, to z matem nie ma nic wspólnego, to jest pomadka nawilżająca, wręcz taka rozlewająca się, więc też niekoniecznie. No i tak wygląda, słuchajcie, skończony test. Mam nadzieję, że mimo wszystko film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć!